Cześć lwy! Witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochani, robimy sobie tygodniówkę dzisiaj, jak zwykle zresztą. Zatem pamiętajcie, jest to czytanko ogólne, jeśli nie rezonuje, sprawdzamy księżyc bądź ascendent, dobra? I jak zwykle, słuchajcie, dwie talie są, główna, dopowiadająca, przetasowana, już na Was czekają moje kochane lewki. Zatem sprawdzimy sobie, jaka jest Wasza energia główna, zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was wpływać. Jak Wy się z tym macie, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse i wynik, bądź rada, moje kochane lewki. Co tam u Was, kochani? Tygodniówka na przyszły tydzień, tydzień czwarty od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kochani, co tam u Was? Poproszę energię główną dla lwa na nowy tydzień, tydzień czwarty od dwudziestego trzeciego stycznia do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Lewki, energia główna dla Was to... Wow, sześć kielichów, super, fajnie. Kochani, jest to taka energia szóstki kielichów, jest to energia, słuchajcie, taka troszeczkę sentymentalna, wiecie? To jest takie, słuchajcie, myślenie o przeszłości, odwracanie się i rozmyślanie. Może być taka sytuacja, że spotkacie kogoś z, z przeszłości, ok? Może ktoś z rodzinnych stron, może też tak być, że ktoś do Was przyjedzie z rodzinnych stron, bądź Wy będziecie jechali do rodzinnych stron. Też może być taka, słuchajcie, niewinna sytuacja, że spotkacie się z jakąś kumpelą i będziecie, słuchajcie, omawiać, jak to tam było dziesięć lat temu. Też to jest taka, słuchajcie, energia. Generalnie jest to fajna energia, jest to energia takiego, jest to dobra energia, wiecie? Jest energia szczęśliwego dzieciństwa, powiedzmy, czyli, słuchajcie, beztroska, fajna, fajna energia. Co jeszcze? Tak, tutaj z boku. Nie z boku, <laughs> przepraszam, nie z boku. U spodu mamy osiem mieczy. To osiem mieczy mi mówi, że jakaś blokada pójdzie w zapomnienie. W tej takiej tutaj pozycji to i to <sighs> mówi mi o tym, że lewek generalnie chce albo się wyprowadzić, albo chce zmienić yy, miejsce yy, pracy, pracy, tak? Bądź lewek chce pracować z domu, bądź chce jakiś remoncik zrobić. Coś takiego, słuchajcie, związanego jest z tą waszą nieruchomością, z tym miejscem zamieszkania, z tym miejscem, gdzie się dobrze czujecie. I myślę, że w tym tygodniu, słuchajcie, przyjdą jakieś takie wiadomości, że coś zdacie sobie z czegoś sprawę, e, ponieważ przyjdą wiadomości. Coś się tam może wam rozjaśnić, wiecie, przy tej ósemce, ósemce mieczy coś do nas przychodzi, jakaś, słuchajcie, blokada, e, idzie w zapomnienie, zdejmujemy tą opaskę e, z oczu i już wiemy, wiecie? Generalnie wiecie, <laughs> dowiecie się. <laughs> Lewki, generalnie fajnie, fajnie to wygląda. Zatem coś do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, moi kochani. Coś do przeszłości, co z przeszłości może na Was wpływać. To też są, słuchajcie, sześć, sześć kielichów, to jest takie, słuchajcie, rozmawianie o domu, o dzieciach, o sytuacji w domu, Tak, no fajna jest to energia. Kochane lewki, coś do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. To też, słuchajcie, jakieś wiadomości z domu mogą przyjść tam, skąd gdzie mieszkacie, skąd pochodzicie. Coś do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Śmierć, słuchajcie, kochani, no jakaś transformacja. Coś się dla Was zadziało. Coś się dla Was zadziało. Czy ktoś może zmienił zdanie, bądź Wy zmieniliście zdanie w jakiejś kwestii? A tu mamy trzy miecze, słuchajcie. Trzy miecze. Trzy miecze, słuchajcie. Kochani, w przeszłości, może, nie wiem, w zeszłym tygodniu, <laughs> przyszła do Was wiadomość, która trafiła Was prosto w serce i ta wiadomość sprawiła jakąś transformację lekką. Czy ona, czy ta wiadomość sprawiła, że Wy zmieniliście zdanie w Waszej sprawie, bądź, bądź słuchajcie, w jakiejś sytuacji, w Waszym planie, o właśnie, tak może być. Generalnie coś tam się zmieniło i ja myślę, i ja też wiecie co myślę, że jakiś może jakaś zła wiadomość przyszła może w zeszłym tygodniu powiedzmy, bądź dwa tygodnie temu i generalnie Wy już się wyleczyliście z tego. Tak, to jest wyleczenie. Ta śmierć na przeszłość mówi mi, że to jakieś tam negatywne, słuchajcie, takie energie z tym związane idą do przyszłości. Co? Czy tak jest to? Yy, I też, słuchajcie, lewki, nie wiem do kogo to mówię, yy, może jakieś, słuchajcie, sytuacje związane ze zdrowiem, sytuacje związane z, ze sercem. Łyk wody, z jakimiś operacjami, zabiegami na serce, słuchajcie, to idzie do przeszłości. Może ktoś z rodziny was, waszej miał zabieg na sercu, słuchajcie, i generalnie yy, dochodzi do siebie. Lewki moje kochane, jak wy się z tym macie? Jak wy się z tym macie? Też może chodzi, kochani, że jakiś zawód, może zawód miłosny was spotkał, bądź generalnie niekoniecznie miłosny, ale taki, wiecie, zawód związany, mieliście nadzieję i coś tam się stało i generalnie tą, tą nadzieję szlag trafił, <laughs> co? To idzie do przeszłości, to idzie do przeszłości i może tak być, że może jeszcze wracacie, słuchajcie, myślami do tego, co tam ktoś wam powiedział, co tam się wydarzyło. Także słuchajcie, pamiętamy, żeby nie tkwić za bardzo w tym, w tej energii takiej patrzenia na przeszłość. Dobra, co jest w waszych głowach, moje kochane lewki? Jak wy się z tym wszystkim macie? Jak wy się z tym wszystkim macie? Wy się macie tak. A, spoko. Wy się od tego odcinacie, słuchajcie. To dobrze, ko- kochani. Nie ma, nie ma co tkwić w jakiejś tam energii, w której nawet nie ma wzrostu, słuchajcie. Jak ktoś nam coś tam powiedział, no to słuchajcie, to jest ich. Chcieli, powiedzieli i tyle. My ruszamy do przodu. Słuchajcie, tutaj mam szóstkę denarów u spodu i czwórkę, i czwórkę mieczy. Ja, i to jesteście wy, słuchajcie, wy w tym tygodniu albo tak, dochodzicie do siebie, Po jakichś tam, może jakichś takich zdrowotnych zmaganiach. Jeśli nie, to dochodzicie generalnie po sie- do siebie, bo ktoś tam może Wam coś powiedział. Generalnie jak doszło do jakiegoś wyrównania i Wy też chcecie, żeby coś się tam dla Was wyrównało, kochani, i może w tym tygodniu yy, nie będziecie za dużo działać, też tak może być, i będziecie się może odcinać od informacji do Was przychodzących, od ludzi, od sytuacji, ale jeśli nie chodzi tutaj o odcinanie się, bo lewki nasze to tak generalnie nie lubią się odcinać. <laughs> Lewki, kochane, jeśli nie chodzi tutaj o odcinanie, ja myślę, że Wy tutaj jakąś dobrą kalkulację robicie. Coś, jaki ten Wasz plan, słuchajcie, dobrze, dobrze tam, słuchajcie, coś kalkulujecie. Przy czterech mieczach, oprócz tego, że odpoczywamy albo że się wycofujemy, to jeszcze, słuchajcie, dobrze kalkulujemy. Bo czasami tak jest, że, słuchajcie, nie, nie, nie wychylamy się, nie, nie idziemy do przodu, ponieważ jeszcze myślimy, jeszcze się zastanawiamy, jeszcze ta analiza trwa i jest to dobra analiza. Przy czwórce mieczy, słuchajcie, to mózgownica pracuje, kochani, i dobrze tam sobie, słuchajcie, ym, rozpracowujemy naszą sytuację, nasz plan. Sześć denarów, sześć denarów, taka mała karma, słuchajcie, mała sprawiedliwość, coś takiego dojdzie do jakiegoś wyrównania. Mhm. Wy w ogóle może też na to czekacie w końcu, aż ta mała karma, to wyrównanie do Was też przyjdzie. Zatem lewki, co przyniesie najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość dla lewka. Kochani, ja się śmieję, to może być kolejny tydzień, tydzień piąty. <laughs> Co tam przyniesie Wam, słuchajcie, najbliższa przyszłość, moje kochane lewki? Czego możemy się spodziewać? Fajnie, paź buław. Kochani, przychodzi w... O, a co to? Dwa? Dwa miecze. Dwa miecze. Fajnie. Dwa miecze, paź buław, mówi mi o tym, że blokada idzie w zapomnienie. <laughs> Ja ciągle mówię o tych blokadach idących w zapomnienie, ale tak, słuchajcie, tak jest właśnie. Paź buław, paź buław to jest bardzo entuzjastyczny paź. On ma energię, on działa, on idzie, on się wyprowadza, on wyjeżdża, on robi plany i mu się chce. To jesteście wy, lewki. I to jest w ogóle wasza energia. To jest właśnie wasza energia, to jest najbliższa przyszłość. Ja myślę, kochani, że idziecie za waszym planem. Co jest tym waszym planem? Wy wiecie, czy tym planem jest działanie wokół waszego domu? Myślę, że może być. Kochani, paź buław. On podąża za, e, za swoimi pasjami, słuchajcie, też. Dopowiedzmy tego pazia buław. Coś nowego, słuchajcie. Fajnie. Lewki.
Osiem mieczy. Zobaczcie, tutaj było też osiem mieczy, co? Tak. Jakiś lewek się wyprowadza, bądź planuje przeprowadzkę. Tak. Bierze sprawy w swoje ręce i działa, bo wie, że ma wszystkie elementy potrzebne, żeby osiągnąć sukces. To jest lew. Jest. Super. Król Pentakli jest, kochani. I jest siła. Wasza energia. Kochani, może tak było, że może tak będzie, że będziecie się zastanawiać, czy dam radę, czy spełni mi się to, czy dam radę. O, po raz drugi, <laughs> czy dam radę. Dacie radę, macie siłę, kochani, to jest w ogóle wasza energia. Lewki, jest wspaniale, jest super. Ja po prostu uważam, że coś tam u was w głowach się poprzestawiało. <laughs> Na dobre tory. <laughs> Wasze myślenie wkroczyło. I kochani, no, jak blokady idą w zapomnienie, czegoś się dowiecie, bo i ta dwójka to jest blokada idąca w zapomnienie w tej pozycji, i to jest blokada, yy, która idzie w zapomnienie, słuchajcie, i widzę tutaj pomyślność wszelaką i w ogóle zadowolenie materialne. Król Pentakli, kurczę, kochani, on ma, on ma kasę, on ma fajną pracę, on w ogóle mieszka w fajnej chacie. Także to jesteście wy, kochani. Wy zmierzacie, żeby być, słuchajcie, niczym ten król, król Pentakli. Super, jest fajnie, jest okej. Lewki, zatem, co tam w związkach? Związki wszelakie dla lewka. No, mogą to być jakieś nowe związki, może kogoś poznacie na przyjaźń, na miłość, może ktoś da wam radę. Zobaczmy. Lew, związki. Sześć pentakli po raz drugi, kochani. Po raz drugi sześć pentakli. Możecie mieć do czynienia z wagą. Razem działać z wagą. Ym, mhm, działać nad waszym planem, słuchajcie, coś zamykać. Coś wyrównujecie razem, słuchajcie. O, ale ja, ja, zobaczcie tutaj, no, kurczę. dziesięć kielichów, no, kochani, ja myślę, że lewek będzie działał ze swoją drugą połówką nad czymś, nad czymś fajnym, nad czymś, co przyniesie wam szczęście, słuchajcie. Szczęście, które będzie trwało i trwało. Zobaczcie, widzicie te dzieci tutaj się cieszące. Ta tęcza, słuchajcie, zrobiona z tych <laughs> wszystkich kielichów, które są pełne. Wiecie, te kielichy to są emocje, to jest stabilizacja emocjonalna, to jest y, zadowolenie z tego, gdzie się jest, z kim się jest i co się ma. I ja właśnie widzę, że lewek będzie z tą drugą połówką zamykał coś takiego z przeszłości, żeby móc, słuchajcie, ruszyć do przodu.
Ku temu waszemu nowemu domowi albo nowej pracy, jakiejś nowej, lepszej sytuacji. To to, bądź generalnie jakieś karmiczne sytuacje nadarzą się, które pozwolą wam, słuchajcie, zbudować tą stabilizację. Dopowiedzmy, dopowiedzmy tą szóstkę denarów. Szóstka denarów, mała sprawiedliwość, słuchajcie. Mała sprawiedliwość, mała karma, jak to się mówi. Także i też, słuchajcie, ktoś nam coś wyrównuje, coś nam się wyrównuje i my wyrównuje. No wiecie, co to znaczy, włożyliście energię w coś i teraz dostajecie z powrotem. Mhm. Sprawdź, może jakaś kasa wam wpłynie też, jeśli chcecie, jeśli się staraliście o kasę. Czekajcie, zobacz, zobaczmy. Może być kasa jakaś, przyjdzie wam kasa. Yy, lewki, dopowiedzmy, dopowiedzmy tą szóstkę denarów. <laughs> A z pentakli. Asik, jest asik. Uuu, trzy kieliszki, trzy kieliszki, kochani, świętowanie we trójkę. <laughs> Niekoniecznie we trójkę. Świętowanie z kielichami, wiecie co to znaczy? To znaczy, że jakiś sukces będziecie upijać, kochani. Jakieś celebrations. <laughs> Wow, po raz drugi dziesiątka kielichów. No coś wam się uda, słuchajcie, w tych związkach. Albo uda wam się spotkać w końcu fajną osobę na związek. Jakąś wagę, bądź osobę, która ma planety w wadze. Zobaczcie, bądź innego lwa. Drugi raz pojawia nam się siła tutaj, zobaczcie, kochani, dajecie radę, dajecie radę, jest wspaniale, cokolwiek chcecie, widzę, że to wam się ziszcza, nawet w tych związkach. Kurczę, fajnie to wygląda, wspaniale. Lewki, niespodzianka. Zatem, jaka jest niespodzianka? <laughs> Jest w końcu, kochani, koniec czekania. Koniec czekania, ile można w końcu czekać, przepraszam. Kochani, odwrócona siódemka pentakli. O czym mówi? Mówi o tym, że już nie czekamy. Mówi o tym, że koniec czekania, że coś się ziszcza, że coś się zamyka. To jest sześć pentakli, siedem pentakli. Kochani, <laughs> kochani, jest dobrze. Zobaczcie, i nadal tasuję tą drugą talię. To znaczy, że muszę użyć jej. Aha. W końcu. Wypadły same najgorsze karty, słuchajcie. To idzie do przeszłości. To jest ta niespodzianka. Cała, słuchajcie, przeszłość, te okropne sytuacje, które miały miejsce, te miecze, słuchajcie, idą w zapomnienie.
Cztery buławy, świętowanie. Kochani, wyszły najgorsze dla mnie. Pewnie są inni tarociści, którzy inaczej może na to patrzą. Najgorsze energie, najgorsze kar- karty, zobaczcie. Dziewięć mieczy, stres, nieprzespane noce. Trzy miecze, <laughs> trzy miecze, kurde, prosto w serce. Ktoś nas mógł zranić. I pięć mieczy, no ktoś zachował się wobec nas nie teges, co? Kochani, i to idzie, według mnie, w zapomnienie. To i wy generalnie, słuchajcie, czekaliście, aż wam, aż w końcu będzie po waszemu, kochani. Czekaliście już na tą, <laughs> na tą małą sprawiedliwość, co? Na tą małą karmę już od jakiegoś czasu. I ja widzę, że to rzeczywiście idzie w zapomnienie. Zobaczcie. Dosyć czekania na to, żeby było w końcu na wasze, moje kochane lwy. Tak, te wszystkie złe rzeczy idą w zapomnienie. Lwy, to jest ta niespodzianka. E, lewki, zatem praca, finanse. Jest ta praca, są te finanse. Jak to tu wygląda w tej kwestii? Lewki, praca, finanse dla was. Praca, finanse. Królowa miecz. Wspaniale. Jest super. Przepraszam, uderzyłam z tego wszystkiego kamerkę, jak zwykle. A tutaj mamy kochanków. Kochankowie, kochani. Może tak będzie, że lew będzie musiał podjąć decyzję w pracy, ale ta decyzja będzie dobra. Zobaczcie, królowa mieczy, ona podejmuje dobre decyzje, decyzje, które są chłodne, wykalkulowane, ale mają sens i trwają. Kochani, dopowiedzmy sobie tą królową mieczy, ale ja po prostu myślę, że albo uda Wam się rozwinąć coś na internecie, będzie to wspaniale wyglądać. Jeśli nie chodzi tu o jakieś rozwijanie biznesów na internecie, generalnie chodzi tutaj o Waszą normalną robotę. Będziecie, słuchajcie, normalnie pracować w tym tygodniu, tak jak zawsze byście pracowali. Tak, czy ja to widzę? Tak, ja to widzę. Eee, może być, słuchajcie, lewki, jak macie jakąś szefową, możecie mieć do czynienia z jakąś szefową, może jakiś bliźniak, waga, wodnik. I może dojść do, do rozmowy z tą szefową. Mhm, ale to będzie miła, miła rozmowa. Ale generalnie myślę, że chodzi o wasze inwestycje, o te finanse. <laughs> A z buław. No. Fiu, fiu, fiu. Wygląda to dobrze. <laughs> No, naprawdę. Kochani, tutaj co? Cztery kielichy. Widzicie tą rączkę tutaj? Podaję ten kielich wam, lewki, wszechświat wam podaje ten kielich. Co jest w tym kielichu? Wiecie już?
To ten as buław tam siedzi. <laughs> Oj, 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 paź pentakli jest po waszemu. Judgment, sąd ostateczny, super, jedna z najszczę- najszczęśliwszych kart. Uda wam się, słuchajcie, zamknąć jakieś karmiczne badziewie yy, i związane z pracą, z finansami. Aha, tak myślę, kochani, yy, przy sądzie ostatecznym zamykamy sytuację z przeszłości. Tu też mamy, słuchajcie, przyszłość. Ja myślę, że zamykamy działanie z przeszłości. Zam- aha, aha, zamykamy pomyślnie dla nas, słuchajcie, właśnie, to jest najważniejsze. Kochani, jest dobrze, jest dobrze, jest wspaniale, na pracę, finanse też, słuchajcie, jest praca, są finanse, coś nowego może do was przyjść w tej, tej pracy w finansach, jakiś nowy pomysł, um, ewidentnie, który będziecie rozwijać. Jeśli nie chodzi o nowy pomysł, to słuchajcie, to jest to, co tam w was się działo, uda wam się to rozwijać. Mhm, jest wspaniale. Lewki! Paź Pentakli mówi, wiecie, o czym? O takich rzeczach materialnych, na przykład o grzebaniu w ziemi nawet mówi. <laughs> Jak ktoś z was chce kupić ogród i inwestować w to, to jest to dobra inwestycja. Lewki, rada. Jaka jest rada? Bądź wynik. Rada. Bądź wynik. Dla lewka. Eee. Kochani, wyskoczyło. Wyskoczyło. Dwa kielichy wyskoczyło. Na spodzie siedem buław. Kochani, dosyć tego bronienia się, dosyć tego od, y, odpowiadania na te pytania, ile można. Kochani, dojdzie do porozumienia, dojdzie do ugadania się, dojdzie do yy, pogodzenia, właśnie, do pogodzenia też. Kochani, otwierajcie się na to pogodzenie. Słuchajcie, coś fajnego do Was przychodzi, coś, z czego będziecie zadowoleni w tym tygodniu. Kochani, kochane lewki, wygląda to dobrze. Dzięki serdeczne. Pa, pa!